Kurier Szczeciński, 19-20 maja 1946 roku. Naród przygotowuje się do głosowania ludowego. Prace nad przygotowaniem głosowania ludowego są w pełnym toku. W głosowaniu tym naród wypowie się w trzech zasadniczych kwestiach dotyczących naszego życia państwowego. Zainteresowanie głosowaniem u nas na Pomorzu Zachodnim jest duże i zrozumiałe, boć mamy przed całym światem stwierdzić, że popieramy politykę rządu jedności narodowej, opierając granice Polski na Odrze, Nisie i Bałtyku. Bez tej polityki nie byłoby nas tutaj. Obserwując zainteresowanie i powszechną świadomość wagi tego aktu państwowego u obywateli Pomorza Zachodniego, jesteśmy przekonani, że po sprawnym i sprężystym przygotowaniu technicznym dzień 30 czerwca, dzień głosowania ludowego, stanie się wielką, poważną manifestacją jedności narodowej. Uwagi dnia. W amerykańskiej strefie okupacyjnej zaprzestaje się rozmontowywania przedsiębiorstw przemysłowych niemieckich przeznaczonych na płacenie repatriacji, a więc przynajmniej na razie te fabryki będą pracowały dla dobra Niemiec i pozostaną na miejscu, jeśli nie na zawsze czynne, to przynajmniej mogące w każdej chwili podjąć pracę. Gdy cały świat walczy z głodem, zdaje się, że Niemcy tę bitwę wygrywają na całej linii. Z listu ogłoszonego na łamach Daily Telegraph przez jednego z czytelników, Anglika M.B. Campbella, dowiadujemy się, że przebywając w Niemczech nie spotkał się z głodem, chyba że w wielkich centrach przemysłowych, ale tam nie przychodzą z pomocą swym rodakom Niemcy, pomoc pozostawiona jest okupantom. Jedziemy na wyspę Wołyń, kraj, który będzie płynąć mlekiem i miodem. Szczecin spowity w wiosenną mgłę poranną. Spiesznie przebiegam ulicę, udając się na punkt zborny, skąd mam wyruszyć samochodem na wyspę Wołyń. Nie byłam tam jeszcze. Jestem ciekawa wszystkiego, drogi, morza, ludzi. Szybko przebywamy mosty i pędzimy do Dębu i dalej. Wzdłuż drogi nie widzę jakoś osławionej pustyni. W każdej wsi i miasteczku domy zamieszkałe. Ludzie kręcą się przy gospodarstwie, dzieci i staruszkowie pasą bydło. Krowy wyglądają doskonale, bo też paszy mają tu w bród. Zagrody robią schludne wrażenie. Widać, że tu się pracuje. Jednakże zauważa się wszędzie brak koni i martwego inwentarza. To też trudno pojąć, jak zostały obsiane pola, bo jednak są one obsiane i uprawione.
Uprawione są też i ogrody, tak odświętnie wyglądające wśród kwiecia owocowych drzew. W pobliżu Recławia widać tor kolejowy, a na nim pociągi przybyłe z repatriantami z Małopolski Wschodniej. Repatrianci przywożą ze sobą znaczną ilość bydła i trzody, niewiele koni, no i psy przyjaciele też przyjechały ze swymi panami na nowe osiedle. Co wolno przewozić do Polski Centralnej? Według zarządzenia ministra ziem odzyskanych z 22 lutego 1946 roku nie wymagają zezwolenia następujące przedmioty. A. Odzież i bielizna w takiej ilości, że jest niewątpliwe, iż służą do osobistego użytku przewożącego w związku z podróżą. B. Przedmioty normalnie używane w podróży oraz C. Żywność w ilości potrzebnej na okres trwania podróży.